Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie. Wywiad z kandydatem, a właściwie kandydatką na wójta gminy Grabówka, pani Ewa Grzegorczyk, Komitet Wyborczy Zbudujmy Naszą Gminę.
Dzień dobry, panie redaktorze. Dzień dobry państwu.
Krótkie pytanie. Zostaje pani dzisiaj wójtem, komitet wyborczy wygrywa, ma pani większość w Radzie. Co byłoby pierwszą decyzją wójta Ewy Grzegorczyk, jeśli chodzi o gminę Grabówka?
Pierwsza decyzja, obniżenie podatków, które zostały tak mocno y, wy, podwyższone.
Podwyższone?
Mieszkańcy po prostu narzekają, jak roznosimy ulotki i podczas ostatniego festynu podchodzili, prosili, żeby, zmniejs- żeby zniż- zmniejszyć podatki, ponieważ nie spodziewali się, że w nowej gminie będzie tak ciężko w dzisiejszych czasach, na ten moment.
A w Supraślu, w Supraślu były mniejsze podatki?
W Supraślu były mniejsze i w Supraślu podwyżka nastąpiła minimalna według tych widełek, które są dostępne, które są zalecane przy ustawianiu podatków, a na terenie naszej gminy została przyjęta ta górna stawka.
I czego te podatki dotyczą? To są podatki od nieruchomości?
Tak, tak. Mhm.
Czyli przede wszystkim dotyczy to podatków od nieruchomości. Mhm. Okej, to jest pierwsza, pierwsza rzecz, którą by Pani zrobiła. A druga, jakaś inwestycja, coś, co należałoby przede wszystkim jeszcze zrobić, jakieś inne działanie?
No i inne działanie to ym, poszukać lokalizacji na budowę nowego zespołu szkolno-przedszkolnego na terenie Grabówki i ym, poszukanie obiektu, w którym mogłaby się mieścić nasza gmina. W tej chwili gmina, jako budynek, jesteśmy y, u, y, w prywatnym budynku.
No tak, bo z tego co pamiętam, mieści się Państwo między myjnią a chyba z zakładem, w którym można naprawiać samochody.
Tak, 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 tak.
No dobrze, to drugie pytanie. Gmina Grabówka wybrała wójta, ma wybraną radę, ale po co Pani stanowisko wójta? Przecież Pani jest zupełnie, zupełnie, zupełnie innego zawodu, zupełnie innego świata.
Kandyduję, ponieważ utworzyła się nowa gmina. Mam bardzo dobre grono kandydatów na radnych i razem z nimi postanowiliśmy brać udział w tych wyborach, które są też taką szansą na tworzenie tej nowej gminy.
No dobrze, ale ma Pani dość, dosyć duże doświadczenie, jeśli chodzi o kwestię samorządu, bo pracuje Pani w szkole, w tak. edukacji. To jednostka, która zawsze podlega gminie. To edukacja tak przygotowuje do tego, żeby móc zarządzać gminą?
Nie, to chyba kolejne takie wyzwanie. Moje i moich kandydatów, którzy są gotowi pracować dla naszej gminy.
Drugie, trzecie pytanie, jeśli chodzi o kwestię współpracy, to wiadomo, że jak się zostaje wójtem, to trzeba współpracować. Powiat, w powiecie rządzą jedni, w województwie rządzą drudzy, u góry są jeszcze inni, wokół wójtowie, burmistrzowie z różnych barw politycznych. Z kim najlepiej by się pani współpracowało, z którą z tych grup politycznych, no bo są i tacy jak w powiecie, jak Marek Nazarko, który jest działaczem pełną parą polityczną, ale są też i tacy, którzy, po których ciężko się dowiedzieć, jakiej partii sprzyjają.
Ja jestem y, tym człowiekiem, który potrafi współpracować ze wszystkimi i należę do, do y, grupy ludzi, którzy budują dobre relacje i współpracuję ze wszystkimi. I nie ma znaczenia to, y, czy dana osoba jest z jednej opcji politycznej, czy reprezentuje in, inne poglądy niż moje. Najważniejsze to są nasze rozwiązywanie naszych problemów i naszych potrzeb naszej gminy i budowanie takich relacji, takie, takiego wizerunku, żeby to służyło wszystkim mieszkańcom.
Rozumiem, czyli tutaj nie, nie byłoby problemu z dogadaniem się, nie ma Pani jakichś wyraźnych sympatii i antypatii.
Nie ma.
A jeżeli chodzi o kandydatów na radnych, oni też są tacy apolityczni społecznicy, czy to, to, to są ludzie o różnych, różnym przekroju?
Nie ma. To są ludzie, którzy mają swoje pasje. Nasz program powstał w oparciu o kandydatów z mego komitetu, którzy tworzyli. Każdy odpowiada w jakimś sensie, każdy tworzył ten punkt i każdy jest specjalistą w danej dziedzinie. Wszyscy są bezpartyjni. Nikt z nas nie jest partyjny, nie należy do żadnej partii i, i wszyscy chcemy działać i tworzyć dla nas, dla, dla dobra naszej społeczności, dla dobra naszego, naszych mieszkańców.
No dobrze, to ostatnia taka kwestia, o której wszyscy w tej chwili chyba mówią, bo Grabówka powstała od pierwszego stycznia. Najpierw była grupa, która była inicjatywna, chciała oddzielić grupę od Supraśla. Ale zanim ta grupa, ta gmina się zjednoczyła, to ona się wzięła i podzieliła chyba, bo w tej chwili takie emocje są, na, jeśli chodzi o wybory, jakich chyba nie było wcześniej. Jak pani wyobraża sobie, że ci już ludzie się ze sobą zaczną współpracować i rozmawiać, skoro w tej chwili te wybory tak mocno podzieliły?
Powiem tak, odbywały się w tym tygodniu festyny. Byłam na festynie, na festynie, na spotkaniu takim integracyjnym organizowanym przez Komitet Frankowskiego. Byłam też na spotkaniu komitetu pana Iwaniuka. Ze wszystkimi radnymi poznałam się, rozmawiałam. Wszyscy chcą dobra dla naszej gminy i wszyscy chcą tylko tego, żeby współpracować. Odbył się też spotkanie integracyjne w niedzielę u nas, na, też na Górce Tomka, naszego komitetu Zbudujmy Naszą Gminę. Przyszło bardzo dużo mieszkańców z dziećmi, osoby, seniorzy nasi przyszli i wszyscy prosili tylko Wszyscy, jak, jak rozmawialiśmy, to wszyscy sugerowali to, żebyśmy tworzyli dobrą i zgodną gminę, gdzie będziemy z sobą rozmawiać, budować dobre relacje, pracować dla naszej gminy, a przede wszystkim, żebyśmy się wsłuchiwali w głos mieszkańców.
Pani Ewo, a mm, takie pytanie dotyczące właśnie y, gminy. Skąd nazwa, pochodzi, po, pomysł na taką nazwę? Bo tutaj jak przeglądałem te nazwy, były naprawdę różne, ale po nich naprawdę ciężko domyślić się, co kto ma w sercu i co kto ma na myśli, co chce zrobić w tej gminie.
Znaczy, nasz, nasz komitet celowo na, ma taką nazwę, Zbudujmy Naszą Gminę. Nie ma członka Grabówki, ponieważ wszystkie komitety prawie mają gminę Grabówkę, ponieważ my uważamy, że w skład gminy wchodzą wszystkie miejscowości, nie tylko gmina Grabówka, też Sobolewo, Sowlany, Henrykowo, Zaścianki. I dlatego tak wybraliśmy taką nazwę, Zbudujmy Naszą Gminę, a budować będziemy wszyscy, niezależnie od tego, kto zostanie radnym i kto zostanie wójtem. To wszystko ma służyć temu miejscu i tym ludziom, którzy są w tym miejscu.
Od jak dawna Pani jest związana z Grabówką?
Mieszkam ponad dwadzieścia dwa lata.
I pracuje Pani w tej, w tej gminie, w tej chwili jako, jako najpierw jako nauczyciel, teraz jako wicedyrektor.
Tak, tak, tak. Wicedyrektor, tak.
No dobrze, to tu jest kamera. Powiedzmy, że za chwilę będą wybory, trzeba będzie przemówić. Jestem potencjalnym gmina, mieszkańcem gminy Grabówka. No nie jestem, ale gdybym był, to chciałbym, żeby taki kandydat powiedział do mnie, dlaczego akurat jego powinienem wybrać i dlaczego powinienem głosować na, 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 na radnych. Kamera jest dla Pani.
Dzień dobry. Zapraszam Państwa do głosowania na mnie i na radnych z mojego komitetu, ponieważ jesteśmy osobami, które chcą wspólnego dobra. Jesteśmy osobami, które nie są skłócone, które budują dobre relacje i uważamy, że w nowej gminie, w nowej Radzie Gminy e, powinny takie osoby się znajdować. Oddajcie głos na mnie i na moich radnych. Dziękuję.
Proszę Państwa, no to zostaje mi tylko dla Państwa życzyć piętnastego, szesnastego marca, do piętnastego marca będzie jeszcze, piętnastego już nie będzie kampanii, do czternastego uczestniczymy w kampanii, potem jeden dzień na zastanowienie, szesnastego idziemy głosować, szesnastego marca głosujemy i jeden z kandydatów lub kandydatek należy zakreślić X.
szesnastego? Mhm.
Pamiętajcie, nieobecni nie mają racji. Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie. Ja bardzo dziękuję Pani Ewo za przyjęcie zaproszenia.
Dziękuję. Dziękuję serdecznie. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.